Cześć wszystkim, dzisiaj jest, to dzisiaj jest Gabi, czwartek i idziemy nagrywać dla Was nowy film o lumpeksach, już druga część. Jak nie widzieliście pierwszej części, zapraszam do linku. Teraz idziemy właśnie do pierwszego lumpeksu dzisiaj i dzisiaj będziemy chodzić po Nowej Hucie, bo tutaj jest też strasznie dużo lumpeksu. To będziemy dzisiaj sprawdzać właśnie jak w Nowej Hucie.
Pani tam patrzyła z biura.
Co? <laughs> Trudno.
Pani z biura.
No Gabi, no.
Ale to taka była miła pani.
Dobrze. No także chciałam wam bardzo podziękować, bo ostatni film naprawdę zdobył bardzo duże poparcie u was i ogólnie dużo lajków, subskrypcji mi przybyło bardzo dużo. Także dzisiaj idziemy za ciosem i nagrywamy następny film dla was. Mam nadzieję, że wam się spodoba i zaczynamy. I Gabi też jest ze mną dzisiaj. <laughs> Gabi, znalazłaś coś?
To jest ładne, ale ładny kolor.
No takie miętowe, ale duże to jest. Nie wiem, czy byś się nie utopiła w tym.
Kropy.
Ja znalazłam z tej firmy, co w miarę są spoko bluzki, bo podobno są z dobrej bawełny. Nie wiem, ale mam takie coś tylko. To jest pewnie jakaś taka firmowa bluzka po prostu. Teraz znalazłam jakąś bluzkę z Topman. Jest takie tie-dye. Spoko. Czy nie? Dobra, zakończona misja, chyba tu nic nie znajdziemy. Tu jest strasznie dziwne to, że są jakieś takie dziwne prześcieradła. Tam. I nie wiem, co tam jest za tym. To jest śmieszne. Tam się nie da wejść ogólnie. Więc... Dobra, idziemy stąd chyba już, nie? Idziemy w następne miejsce. Ogólnie wymyśliłam, że możemy dawać jakieś rankingi tym miejscom. I tak dajemy na 5 gwiazdek czy na 10? Na 10. To ja bym mu dała ile? Znaczy jest dużo rzeczy, ale w sumie takich, żeby coś wybrać konkretnego, to...
Nie było konkretnie jakby ceny na uwagę, tylko każda jakby rzecz miała jakby inną cenę.
No.
Więc to było dziwne. Tak
Ja bym tak dała 6.
6,5.
6,5. No, coś takiego. Ogólnie to dzisiaj ja szukam czarnej bluzki, znaczy takiego t-shirtu czarnego z jakimiś fajnymi wzorami, takiego oversize'owego, żeby można nosić na jakieś zajęcia taneczne i tak dalej. Ja patrzę na sukienki, ale w moim przypadku sukienki to muszą być super jakieś bardzo, bardzo, bardzo szczególne, żeby mi się spodobały. Także no, z tym raczej będzie trudno. Ty, Gabi, czego szukasz dzisiaj? Tego co zawsze?
W sumie to niczego konkretnego. Zobaczę. Nie no, pewnie jakieś t-shirty.
W ogóle dzisiaj mamy dziwny taki nie za bardzo nastrój, w którym możemy coś wybrać, cokolwiek. Tak mi się zdaje. Jakoś tak nam się nic za bardzo nie podoba.
No, na razie byliśmy w jednym, więc...
No na razie byliśmy w jednym, więc zobaczymy.
Nie no, jakieś t-shirty pewnie.
No, patrzymy ogólnie na t-shirty zazwyczaj, więc to na pewno. No i tam inne też przeglądamy rzeczy, ale to różnie bywa z tym wszystkim. Więc tam nic nie znalazłyśmy, kompletnie nic nie było, więc trochę porażka.
Nie, no nic nie było po prostu w naszym stylu. I też nie było jakoś dużo rzeczy w sumie.
No i też nie wiem, czy tam w ogóle było na wagę, chyba wszystko było na wycenę, chociaż nie było w ogóle żadnych metek, ani nic takiego, które...
Nie, było na wagę, wszystko jest na wagę.
Na wagę?
No ale nie widziałam cen.
A, no w sumie piszę wszystko na wagę.
Jest napisane.
Jest napisane wszystko na wagę, także...
No to chodź.
O, bluzka w gapę. Spoko. No i nawet MK. To jest, będzie ci pasować w sumie.
No to bardziej na ciebie. Nie jest za duży dekolt na mnie.
Na mnie? Znalazłam chyba spódnicę z Pretty Little Things. Ja nie chcę być Potterem. To jest jeszcze jakieś dziwne. Haribo. Więc to było kolejne miejsce, w którym nic nie znalazłyśmy. No cóż, taka dzisiaj zła passa jakaś, a w ogóle jest strasznie duszno w tych sklepach niektórych, więc aż się odechciewa w sumie szukać. No, nie, jakoś nie mamy nastroju dzisiaj, ale też nic nie ma ciekawego w sumie. Ja bym dała temu dużo gwiazdek naszych, a wcześniej bym dała jakoś tak z...
4,7.
W tamtym poprzednim, a w tym?
A w tym? Nie, to jest dużo rzeczy, ale pewnie jak, no bo dawno chyba to nie było nowego towaru, więc tu by można było dać dużo gwiazdek, no ale towar następny jest dopiero za 2 tygodnie, a ten nie wiem z kiedy jest, to pewnie sprzed jakiegoś tygodnia albo dwóch też.
Tu jest dużo strasznie. No. Ale spoko jest. W sensie dużo rzeczy, strasznie dużo, bardzo dużo to jest w ogóle.
Dużo rzeczy, no.
Ja bym tak z 7 dała.
Podobnie.
Chociaż nic nie znalazłyśmy, ale spoko.
No, nawet może trochę więcej, no ale...
Ale teraz idziemy do Bigi. Świątecznie mamy. Są pompony.
I'm scared.
Okej, więc słabo jest w ogóle z tymi ciuchami. Więc żeby było ciekawiej, to znajdziemy teraz jakieś 3 randomowe sukienki. I ja je przymierzę i zobaczymy w ogóle, jak w nich wyglądam, żeby było ciekawiej. Także no, tutaj są za mną sukienki i będziemy je wybierać zaraz. Mam nadzieję, że jest jakiś w miarę mój rozmiar tych sukienek, także no sprawdzimy zaraz i coś wybierzemy, <laughs> bo naprawdę nic nie ma dzisiaj. Znaczy wybrałyśmy tam jakieś, ja wybrałam 3 jakieś takie bluzki t-shirtowe, co też przymierzę zaraz i zobaczymy, jak to wygląda. To co znalazłaś?
To wielkie.
No, wielka ta bluzka. Dobra, to zaraz znajdziemy.
Tylko.
Takie coś? Czekaj, zaraz zobaczę jeszcze inne. Takie coś. No jest gruba strasznie.
No i możesz przymierzyć.
Dobra. Już to będzie dotąd.
Zobaczysz. <laughs>
To jest spoko nawet.
Mhm.
Dobra, to w miarę wybrałam jedną taką, jedną taką i tą. Zobaczymy, jak to wygląda. Jestem już w przymierzalni i tak. Wybrałam jeszcze oprócz tych sukienek, tu są sukienki, jeszcze taką bluzkę, ona jest z Marks & Spencer, więc wydaje mi się, że powinna być fajna, taki kolorek ciekawy, bo nie miałam nigdy takiego, więc sprawdzę, jak wyglądam w takim kolorze. Z New Looka, taka bluzeczka, to jest przekłamane światło, bo są czerwone te zasłony. Taki beżowy kolorek. I ostatnią rzecz to jest taka z Zary bluzka, spoko wygląda. Jest taki cieniutki, fajny materiał i też jest taka kremowo-beżowa.
Więc wzięłam tylko tą bluzeczkę z Marks & Spencer i ona była spoko. Wyszło za 2,47, więc zawsze spoko.
Nice.
Także to tyle w tym odcinku. Dziękuję jeszcze raz Wam bardzo za to, że dobrze przyjęliście tą serię. No i może napiszcie też, jakie lumpeksy w Krakowie znacie, do których mogłabym wejść, do których się opłaca wejść, bo tak to na razie szukam mniej więcej, co mi wyjdzie na Google Maps, jak wpisuję lumpeksy, więc może jakieś znacie, których nie ma w internecie jeszcze pokazanych, więc możecie je napisać na dole. A i jeszcze jak macie jakieś pytania do mnie odnośnie kanału, to w sumie możecie zadawać pytania na dole i może zrobię jakiś Q&A albo coś takiego. <laughs> Także jeżeli podoba wam się ten pomysł, to napiszcie jakieś pytania, bo widziałam, że pod poprzednim odcinkiem dosyć dużo było takich pytań, także możemy to razem jakoś w jednym odcinku zgrać i by było spoko, byście się więcej o mnie dowiedzieli. No i to tyle w tym odcinku, trzymajcie się, pa pa!